Doktorze, proszę powiedzieć, co pan sądzi pod kątem medycznym o metodzie arkady?
Myślę, że uważam, że metoda arkady jako metoda leczenia wrastających paznokci jest najlepszą w tej chwili dla mnie metodą leczenia właśnie tego schorzenia. Jest ona bardzo skuteczna, bardzo efektywna. Pacjenci są zadowoleni i daje też bardzo szybkie efekty. Stąd u nas w przychodni jest stosowana szeroko. Ja również jako lekarz tę metodę stosuję. Uważam, że metoda arkady jest naprawdę dobra i powinni pacjenci właśnie być leczeni tą metodą, jeżeli chodzi o wrastające paznokcie.
Mhm. Tutaj mamy przypadek paznokcia bardzo mocno wkręconego. Całe łożysko tutaj paznokieć jest zniszczone, więc trzeba będzie odbudować, ale w pierwszej kolejności musimy tutaj zrobić zabieg korekcji wrastających paznokci, żeby pani ustąpił ból. W pierwszej kolejności szlifujemy płytkę paznokcia po to, żeby ją zmatowić, żeby rekonstrukcja, którą założymy akrylowa, trzymała się bardzo dobrze płytki paznokcia. Teraz na paznokieć nakładamy primer. Primer służy temu, żeby płytka była bardzo sucha i żeby rekonstrukcja akrylowa dobrze się trzymała płytki. Teraz kładziemy kulkę z akrylu pod stabilizator. Teraz kładziemy kulkę z akrylu pod stabilizator.
Dzień dobry.
Cześć.
Pani Jolu, długo te paznokcie są tak wkręcone, takie zdeformowane?
Parę lat.
Tak.
A co trochę pamięć.
Teraz nakładamy kostkę arkady.
Mhm.
Tak. Moją kostkę. <laughs>
Mhm.
Tak śmiesznie brzmi, jak ja mówię, jak ja rozmawiam na przykład z kimś właśnie, czy o produktach, czy tak jak ktoś mówi serum Arkady i rozmawia ze mną. <laughs> Tak zabawnie to, to brzmi. Wkładamy wacik pod palec. Uciskamy mocno palec. W ten sposób stabilizujemy cały palec, ale jednocześnie też zabezpieczamy e, całą płytkę. I pani podczas zabiegu, dzięki tej stabilizacji, dzięki zaciśnięciu palca tutaj, dzięki zaciśnięciu paznokcia e, od tej strony, tak jak tutaj mamy, będzie pani czuła, e, mam nadzieję, bardzo delikatny ból, albo na pewno on będzie bardzo mocno zniwelowany w stosunku do tego, co by czuła pani normalnie, gdyby manewry były wykonane na palcu bez kostki. Pani Jolu, zaczynamy.
Mhm.
Teraz jest moment, w którym może pani poczuć lekki ból. Jak pani coś mocniej poczuje, to proszę mówić, ja natychmiast przestanę, wycofam narzędzie i będziemy, e, będziemy po chwili dopiero kontynuować, dobrze?
Tak.
To jest bardzo ważne, żeby mieć stały kontakt z pacjentem, żeby rozmawiać, żeby pytać o odczucia, żebyśmy wiedzieli, na ile możemy sobie pozwolić, dlatego że jak zrobimy właściwie tak, jeśli chodzi o odczucia bólowe przy samym zabiegu, to wszystko zależy już naprawdę od specjalisty, od przygotowania płytki. Tutaj mm, pacjentka od dwóch dni używała już serum po to, żeby cała płytka była rozmiękczona, żeby wał był rozmiękczony i zaraz zobaczycie, na ile elastyczny jest paznokieć dzięki temu, że pani Jola już przygotowała się do tego zabiegu wcześniej.
Serum było dwa dni, tak?
Tak, dwa dni serum było używane. No. Pani Jolu, jak się pani czuje? Nie ma bólu?
Nic nie.
Dobrze. Teraz troszkę sobie oczyszczę, żebym widział krawędź płytki paznokcia. Dojdę teraz od drugiej strony. Pani Jolu, uwaga, jak zaboli, to proszę mówić, dobrze? To już jest takie mocne odkształcenie tej płytki, więc ma prawo też panią to zaboleć. Jak się pani czuje?
Dobrze.
Nie boli?
Nie.
Dobrze. Tutaj mam jedną wątpliwość. Jeżeli w trakcie zabiegu chcemy coś zmienić, bo tutaj ustawienie palca mi nie odpowiada, mam troszkę problem z wejściem łopatką troszkę głębiej, więc sobie szybko przestawiam palec. Nie bójmy się takich powrotów narzędziem, dlatego że bez żadnego problemu, o, z powrotem jesteśmy w tej samej pozycji i dzięki temu też pacjent będzie odczuwał mniej ból, jak będziemy chcieli ten paznokieć otworzyć jeszcze bardziej. Pani Jolu, jak?
Dobrze. Teraz troszkę czuję.
Dobrze, to blokuje się. Dobrze, tutaj już widzimy całą krawędź płytki paznokcia. Zobacz, to nie chcę. Może tu jeszcze ją osłabić różyczką. <clears throat> Ola, masz różyczkę? Mogę? Teraz osłabię troszkę paznokieć na krawędzi. Pani Jolu, uwaga, jeszcze troszeczkę uniosę płytkę.
Teraz troszkę czuję.
Dobrze, zablokowałem się już.
No dobra, troszeczkę niebieskim. To tam, tam dobrze, dobrze.
Pani Jolu, teraz uwaga, teraz będzie moment, w którym Panią zakuję. To na pewno będzie nieprzyjemne, ale to będzie tylko chwila. Już, jeszcze chwila, Pani Jolu. Blokuję. Dobrze, bardzo dobrze. Ok. Pani Jolu, jak się Pani trzyma? O, dobrze. Teraz oczyszczamy płytkę paznokcia i za chwileczkę położymy na niej masę akrylową. Znowu kładziemy primer. Odsuszamy płytkę. Płytkę paznokciową odsuszamy po primerze, po akrylu suszarką. Teraz, kiedy płytka paznokcia jest już całkowicie sucha, możemy kłaść akryl.
Najważniejsze w całej rekonstrukcji to jest to, żeby bardzo dokładnie rozłożyć masę akrylową. Takim kluczowym elementem jest prawidłowe położenie krawędzi, dlatego że to krawędź spełnia najważniejszą rolę. Ona trzyma nam płytkę paznokcia we właściwej formie, ale też jak jest prawidłowo zrobiona, to podczas chodzenia nie będzie podrażniała. Gdyby krawędź była nieprawidłowo zrobiona, to może możemy pacjentce spowodować wywołanie stanu zapalnego. Dokładamy akryl.
Zaraz pójdę pójdę z góry. A ty zapraszałeś, tak? Patryk, panią Lenę, tak?
A, tak, zapomniałem, no.
To na kontrolę, tak?
Na, z, na zeszlifowanie stopy. A już pan będzie? A to oni byśmy powiedzieć pani Olu, że za piętnaście minut?
Tak. A daj mi pani też tam wiesz?
Tak, tak. I to panią Lenę byśmy na chwilę z panią Jolą zamienili, e, panią Lenę tylko zeszlifujemy stopy, tak?
No, okej,
Bo dzisiaj pani Lena do ciebie jest umówiona, Ola, nie?
okej.
Ale chciałem ci pokazać, taką była za długa rekonstrukcja, wiesz? Dużo za długa ta rekonstrukcja. To pokażę ci, jak po prostu też dalej prowadzić taki przemysł zawodowy.
A my wypisujemy tą panią z dwunastego. Wypisujemy tą panią z jedenastego piątku. A później, ona przychodzi?
Pani Olu, jak pani się czuje? Tak, nie boli teraz? Sprawdzamy, czy akryl jest wysuszony.
Teraz zamieniamy łopatkę, ponieważ tą łopatkę, którą miałem, którą miałem z tamtej strony, wykorzystam na odkształcenie płytki paznokcia z tej strony. Pani Olu, uwaga, teraz może być moment, w którym Pani znowu poczuje ból. Nie wiem, jak ta strona. O, już mam krawędź. Unoszę lekko do góry. Pani Olu, jak ta strona? Boli?
Nie.
Jest dobrze? No to dobrze. Ale ona będzie troszkę trudniejsza, bo już widzę, że się nie poddaje aż tak łatwo. Muszę proszę się przygotować, Pani Olu. Zamieniam kierunek łopatki. Uwaga.